Zobaczymy, jak udźwignie ten debiut Wronek, chociaż wygląda na zawodnika pewnego siebie w porównaniu obu zawodników.
I trochę zaploczę.
Zerknijmy, tak, zerknijmy na porównanie. No tutaj mówiłem, starszy Olejnik, e, wiek dwadzieścia cztery lata.
Jaka szczena. <laughs> Jaki ziomek, kurwa.
Jeżeli chodzi o wzrost, tutaj ogromna przewaga, metr osiemdziesiąt siedem po stronie Olejnika, tylko siedemdziesiąt pięć po stronie Wronka. Jeżeli chodzi o kilogramy, zobaczcie Państwo na to, siedemdziesiąt siedem kilogramów po stronie Tomka Olejnika.
Zobacz wejście Olejnika.
Przerwa na kuchennym blacie, pachnie Versace, a zapach niesie już po całej chacie.
Kurwa, jaki wygwizdany.
Ona ma ogień jak Ferrari Enzo, lata na topie jak
Nie, nie wiedziałem.
Tomasz Olejnik zmierza po raz kolejny do klatki organizacji Fame. Powracał niedawno przecież na gali Reborn w pojedynku dwa na dwa. Tam popsuł nieco scenariusz tego pojedynku. No i liczy, liczy, że w końcu uda się dopisać.
Prawo patrz. Pa jak piony zbijał. Poczekaj, już się skupiam. Już, już przepraszam was.
Rozkładam nogi jak Zimbabwe, a zapach się niesie już po całej chacie.
Dobra, dobra.
Ona ma ogień jak Ferrari Enzo, lata na topie jak
Tomasz Olejnik zmierza po raz kolejny do klatki organizacji Fame. Powracał niedawno przecież na gali
<laughs> I kora mu wbił.
Reborn w pojedynku dwa na dwa. Tam popsuł nieco scenariusz tego pojedynku.
No powiem ci, że tak kurwa... Nieźle musi... O, powiem ci, że nie, nie, nie za ciekawie musi się czuć człowiek po czymś takim, nie? To w momencie jak wchodzisz do oktagonu.
No i liczy. Liczy, że w końcu uda się dopisać zwycięstwo do swojego rekordu. Dotychczas tych pojedynków sporo, natomiast tylko jedna wygrana i to zamierzchłe czasy, jeśli chodzi o występy
Kora? Raczej no nie, no to jest wbijanie kora, co ty?
Singlowe. No tak, Tomek gdzieś nam zgubił się, szukał szczęścia w innych organizacjach, natomiast e, na końcu szczęśliwie z powrotem wylądował e, w Fame M M A.
No po co nie mówisz? Że ci ktoś kora wjebał.
E, dzisiaj <laughs> będzie musiał zmierzyć się w boksie, przypomnijmy, drodzy Państwo, w małych rękawicach e, z dużo mniejszym e, od siebie Wronkiem. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądało.
No, trzeba powiedzieć, że pewności siebie nie brakuje Tomkowi Olejnikowi, chociaż e, przecież ten bilans jest bardzo niekorzystny.
Ale on musiał mocno dostać w głowę, że on na storce gadał, że Wronek go odwiózł na sorry, że Bandura go zaprosił do Bungee. <laughs>
jeden sześć dotychczas w stoczonych pojedynkach.
To by było mocne.
No natomiast dzisiaj jego zdecydowanym atutem będą warunki fizyczne i to
Ale pisał, że Wronek to kurwa na farcie wygrał? No kurwa, oczywiście, że tak.
doświadczenie, bo on wchodzi do tej klatki po raz kolejny. Trzeci raz w organizacji Fame przegrywał dwa pojedynki singlowo. Zobaczymy, jak to będzie
Czy to było ręki nie podasz? No.
wyglądało dzisiaj. I czy Tomek Olejnik ostatnie
Dobrze, że Amira nie było kurwa w pobliżu, bo by chłopie była afera. Że mu ręki nie podali.
tygodnie spędził na sali treningowej, czy tylko na negocjacji tego pojedynku i walczeniu werbalnie o to, aby wystąpić na jubileuszowej gali, bo
Czy będzie dzisiaj vlog z Fame? No kurwa, no Gumiś by się musiał urodzić jeszcze raz, kurwa, żeby był, więc prawdopodobnie będzie w czwartek.
wiemy, że czas na
Tomek Olejnik.
jak udźwignie ten debiut Wronek, chociaż wygląda na zawodnika pewnego siebie w porównaniu obu zawodników.
Zerknijmy, tak, zerknijmy na porównanie. No tutaj mówiłem, starszy Olejnik, e, wiek dwadzieścia cztery lata. Jeżeli chodzi o wzrost, tutaj ogromna przewaga, metr osiemdziesiąt siedem po stronie Olejnika, tylko siedemdziesiąt pięć po stronie Wronka.
Nie no, w czwartek, w czwartek. Ile jeszcze bana No Pixel?
Jeżeli chodzi o
Już nie ma bana, tylko po prostu nie będzie No Pixel.
kilogramy, zobaczcie Państwo na to, siedemdziesiąt siedem kilogramów po stronie Tomka Olejnika, Wronek tylko sześćdziesiąt sześć, delikatnie powyżej kilogramów.
Nie wracaj na ten kanał, bracie.
No i tutaj zasięg A przy takim wzroście nie jest to aż taka różnica, ponieważ tylko osiem centymetrów.
Ale jest wyższy, jest cięższy, z lepszym zasięgiem, natomiast wsparcie kibiców ma po swojej stronie Wronek. Team Bungie za plecami dziewiętnastolatka debiutującego w organizacji Fame.
Dzięki Lamboy za trzy miesiąc.
Pewny siebie, ale też wiemy, że już od kilku lat na sali treningowej regularnie pojawiał się Wronek. Sędzią tego pojedynku w klatce Szymon Bońkowski.
To byłaby lipa.
Czas rozpocząć pierwszy pojedynek gali Fame dwadzieścia. Rusza Olejnik!
Ależ agresywnie Olejnik teraz potężnie zaatakował gdzieś sierpowym, ależ dostał też
Trafił, trafił Wronek!
Tak jest!
trafił Wronek!
Tak jest!
I będzie pierwsze liczenie w tym pojedynku. Ależ emocje!
Zaszumiało w głowie Olejnika. On zna to uczucie, natomiast wydarzyło się to ekspresowo.
Czy wstanie Tomek Olejnik?
Próbuje,
Ten już tiki nerwowe załączył.
próbuje powrócić, powróci do tej walki, ale to są ciężary już w pierwszych sekundach.
Wstaje Tomek. Potężnie napuchnięte oko Tomka
Muszą uspokajać go, siadaj kurwa.
Olejnika. Nie wiem, czy państwo to widzicie, ale ten cios naprawdę doszedł czysto na głowę.
Są podbródki, lewa ręka w róg i wydaje się, że koniec tego pojedynku się zbliża.
I
Zamknięty za podwójną gardą jest Olejnik.
broni się Olejnik. Teraz mamy zwarcie, gdzieś przetrwał tam na ławnicy ciosów, ale pięknie również
Ej, słyszałeś Wronek w ogóle narożnik, czy byłeś kurwa w szale?
na różnych płaszczyznach bił Wronek. Pojawi się tam też cios gdzieś w okolice wątroby.
No i zobaczymy, jak to dalej będzie wszystko wyglądało. Wydaje się, że najgorsze ma już za sobą Olejnik, chociaż już krew spływa z nosa. Lewe oko napuchnięte, Wronek cały czas w natarciu. Dobry sierpowy.
No potężnie odczuł początek tego pojedynku Tomek Olejnik, jak widzimy.
Kurwa, jakoś śmiesznie wyglądał.
<laughs> Patrzy gdzieś tam w okolicach zegara, ile jeszcze zostało sekund.
Mówił Damian raz, że się słowo właśnie, to gicie.
No niesamowicie, a sam sprowokował przecież tę sytuację Tomek Olejnik, ruszając do krótkiego dystansu.
No teraz ależ trafia Wronek.
Na, ależ trafił teraz. Kapitalnie robi to Wronek. Obniżenie pozycji gdzieś na odchyleniu i od
A, w szale byłem, no widzisz, no i kurwa, drabini niezdecydowani są.
razu cios sierpowy bity na górę, a więc markuje ciosy na dół, by wystrzelić na górę. No to nie jest naturszczyk, jeśli chodzi o ten sport i widać, że troszkę na sali czasu spędził Wronek.
No tak, widać, że to nie jest pierwszyzna. Markuje ten lewy prosty, potem atakuje takim okrężnym prawym cepem, tak zwanym w M M A bardziej. Bardzo fajne ruchy ciała. Naprawdę dobrze się rusza Wronek, wie co robi.
No i widzimy nawet, jak ustawia ręce. Prawa ręka wysoko, lewa pracująca, ta, ta przednia, schowana głowa za barkiem, także widać, że nie ma tu przypadku. Dół i od razu wyjście na górę.
I kolejny raz to, o czym mówiliśmy, właśnie, piękna akcja na dół i na górę.
Sędzia w bebech, aż się odsunął.
No potężnie rozbity Tomek Olejnik, już krew z nosa gdzieś tam z wargi również się pojawiła,
Nie dość, że Wronek bije i Olejnika i sędziego.
Aż teraz dobry podbródek pomiędzy rękawice.
ależ potężny podbródek.
Trafił, trafił czyściutko po raz
No i nie wiem, no ja na przykład jestem też z tymi ludźmi z TikToka, co piszą, że czemu o, o, sędzia przerwał walkę, a Olejnik pokazywał, że jest <laughs> gotowy do walki.
kolejny Wronek, jeszcze sporo
Na moje nie fair w ogóle walka, nie? Poza tym to jest Fame M M A, a nie K jeden, więc nie powinno być po trzech knockdownach, chłopie, koniec.
czasu do zakończenia pierwszej rundy. Tarapaty, duże tarapaty Olejnika, porozbijany potwornie.
Potężne, potężne kłopoty Olejnika.
<laughs>
Sześć.
Ale chyba wstanie Tomek Olejnik.
Wróć.
No pięknie. Trzeba mu oddać charakter, jest.
To jest... Tak, nie tylko dzisiaj, bo przecież w trakcie ostatniego pojedynku i rywalizacji nawet z Wojtkiem Golą tam też widzieliśmy ten charakter, umiejętności nieco brakuje. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało ewentualnie na dłuższym dystansie, bo dla Wronka to jest pierwsza walka. Też jest zawodnikiem zdecydowanie mniejszym.
Zawodnik. Fight!
Ale ogromny doping tutaj, e, nie widzicie państwo tego na relacji, ależ potężny.
Doły jest. Króciutki, sierpowy, prawy. Po raz kolejny sadza na deski Tomka Olejnika.
Do tego no cały sektor tutaj kibicuje Wronkowi. Wiadomo, że też e, jest tutaj ekipa Bungee w narożniku. No i liczony Tomek Olejnik.
Dziewięć, dziesięć.
Koniec. Trzeci knockdown. Tak
On tak, co jest? <laughs> Afera, afera jest.
jest, to jest koniec pojedynku. Trzy knockdowny w rundzie i mamy po wszystkim wyliczony do końca Tomek Olejnik.
On tak, ale co jest koniec walki?
A świętuje, celebruje zwycięski debiutant Wiktor Wronek, Wronka Bungee na gali Fame dwadzieścia, na razie jeden do zera i naprawdę w imponującym stylu zrobił to Wronek.
No widać, że to nie była pierwszyzna, widać, że
Aha.
Wronek wiedział, co robić. Świetne akcje, kombinacyjne, ciosy na dół, ciosy proste, markujące, gdzieś tam potem te overhandy. A Tomek Olejnik chyba niestety no nie znał zasad, bo nie wiedział, że musi zostać wyliczony do końca. Natomiast no to było trzecie liczenie w jednej rundzie, co oczywiście oznacza koniec pojedynku. No smutny Tomek Olejnik, a naprzeciwko
Pokażcie, kurwa, ten Olejnik wywiad po walce. O kurwa.
Cześć ekipo, witam serdecznie.
O kurwa, ty.
Kasper mi dla Fan Sportu.
No nie jest to ciekawie, nie?
Z nami nie kto inny, tylko Tomasz Olejnik. Siemanko.
No siema.
Jak? No kurczę, kiepsko wygląda to oko.
No, kiepsko
<laughs> Jestem tutaj i jest to możliwe, nie?
wygląda.
Widzisz cokolwiek w ogóle?